Siema mordeczki, witam Was w nowym odcinku i dzisiaj zapraszam Was na babski wieczór. Czyli siedzimy, rozkminiamy i malujemy się. Będę dzisiaj używała produktów, które są ulubieńcami, produktów, które są testem. Przede wszystkim mam tu bardzo ciekawe rozkminy od Was. Także siadajcie wygodnie. Myślę, że ten film będzie długi, więc weźcie sobie coś dobrego do pićka, coś puchatego na kolanka i lecimy z tematem. Dobra. Ja mam, słuchajcie, zrobioną już bazę i standardowo jest to L'Oreal Infallible More Than Concealer. Uwielbiam na nim pracować najbardziej na świecie. Paleta, na której będziemy dzisiaj pracować, to jest Mexmo Spring Flowers. Jak widzicie, no jest ona mocno używana przeze mnie, bo cudownie mi się na niej pracuje, zresztą jak na wszystkich paletach Mexmo. Nie mam pojęcia, co dzisiaj będziemy robić, ale ja bym poszła w róż. Zaskoczyłam Was, co? I wykopałam z moich szuflad pod tytułem do testów set pędzli od Morphe. Czyli mam tutaj Morphe Brushes. No i to jest taki set do oka, więc zobaczymy. W ogóle ja z Morphe chyba nigdy nic nie testowałam. Mam kilka produktów, kiedyś sobie przetestujemy. Lecimy z tematem. Sisters and Brothers. Biorę sobie cień Snowdrop. To jest taki jasny jogurtowy odcień. Zabezpieczam sobie tutaj łuk brwiowy. Na pewno chciałabym odcień Peony. To jest taki fiolecik ładny. Wpakować sobie w wewnętrzny kącik. Jak namówić rodziców na psychologa? Rozkmina numer 1 to jak namówić rodziców na psychologa. Ogólnie kurde strasznie słabo w ogóle, nie? Patrzcie, że młoda osoba, no bo jeżeli musi namawiać rodziców na tego psychologa, to zakładam, że to jest młodziutka osoba, po prostu ktoś, kto jest niepełnoletni. Jakby, wiecie, jest na tyle świadoma i dojrzała, że chce udać się do psychologa po wsparcie, po pomoc, na terapię od psychologa, świetnie, rewelacja. I musi zastanawiać się, jak nakłonić na to rodziców, czyli zakładam, że rodzice się nie zgadzają. Bardzo smutne, kurczę, no. Że w dzisiejszych czasach, kiedy ta świadomość problemów psychicznych, które są normalnymi problemami, tak, że właśnie chodzenie do psychologa czy na terapię to jest taka sama wizyta jak u dentysty. No widzicie, że tutaj są takie sytuacje, więc strasznie przykre. Wezmę sobie dalej ten cień Peony i będę go aplikować o w taki sposób tutaj. Nie wiem, jak to wytłumaczyć, na szczęście mogę Wam pokazać. Bo ja tutaj zakładam w ogóle, że ta osoba pyta, jak namówić rodziców na psychologa, w takim kontekście, że ta osoba chce iść do psychologa, a nie żeby rodzice poszli.
Bo jeśli żeby rodzice, no to zupełnie inny temat, więc mam nadzieję, że dobrze to zrozumiałam. Ja uważam, że dobrze jest przygotować się do takiej rozmowy, która miałaby na celu właśnie namówić rodziców, w taki sposób, żeby przygotować sobie logiczne argumenty, takie nie do zbicia, nie? Że nawet jeżeli ktoś nie kuma tego klimatu, nie wiem, jest mało empatyczny, mało świadomy, cokolwiek, to zrozumie to, o czym mówisz. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie namówić na coś rodziców, teraz cień tulip. Jeżeli chcecie namówić na coś rodziców, to kurde, krzyki, awantury i po prostu przysłowiowe robienie dramy, to często jakby to nie jest dobry sposób po prostu na to, żeby przekonać rodziców do swojej racji. Wydaje mi się, że im bardziej dojrzale i statecznie będziecie się zachowywać i podchodzić do takich rozmów, tym bardziej rodzice będą brali Was na poważnie. Uświadomić swoim rodzicom, rodzicowi, że żeby, kurde, zobaczył to i docenił, że... I to nie jest, słuchajcie, ani szantaż emocjonalny, ani manipulacja według mnie, że wiele nastolatków nie potrafi radzić sobie z problemami, które spotykają na swojej drodze w tak odpowiedzialny i niegroźny sposób, najlepszy absolutnie, jak pójście na terapię. Więc chyba jeśli wasze dziecko chce i jest na tyle dojrzałe i mądre, że wychodzi z tym, a nie z jakimś innym, o wiele bardziej niebezpiecznym i destrukcyjnym pomysłem, no to może warto jest to dziecko w tym wesprzeć. Bardzo mocno trzymam kciuki za to, żeby no pykła tutaj ta akcja. Jak się uda, to dawaj znać. Jak radzisz sobie, co odpowiadasz na komentarze odnośnie wagi? Mam dystans, ale już czasem nie wiem, co na debilne komentarze odpowiadać. Ja wiem, że to jest mega denerwujące i wiem, że ciężko, ale jeżeli mówimy o komentarzach w internecie, czy od jakiegoś randoma, z którym nigdy więcej się nie zobaczy, to... A, teraz dokładam Red Rose, zapomniałam powiedzieć. To uważam, że najlepiej jest olać po prostu temat, naprawdę. No tym bardziej, jeśli to są komentarze od randoma w internecie. Jeśli to są komentarze od randoma w internecie, to po prostu szkoda wszystkiego, szkoda twojej czakry, dziewczyno. Dlatego, że jeśli ktoś zostawia takie komentarze, jeśli ktoś tak pisze, w życiu realnym już jest troszkę inaczej, zaraz się do tego odniosę, no to albo miał bardzo zły dzień i chce sobie go poprawić, albo czegoś ci zazdrości. No w każdym razie to ta osoba ma problem, nie ty. W życiu codziennym już jest troszkę inaczej, no bo często jest na przykład tak, że wiecie, nasze babcie, nie? Czy babcie naszych partnerów załamują ręce, że o Marysiu, bo jaka ty jesteś chudziutka. I teraz najciemniejszy taki fioleto-bordo śliwka, czyli Dalia. I tutaj już będę trzymać się bardzo blisko linii rzęs. No to. No więc dążę do tego, że w momencie, kiedy mówimy o właśnie osobach w życiu realnym, jakiejś naszej babci, jakiejś cioci, które wiesz, że nie mówią tego po to, żeby ci dowalić, bo jak mówią to po to, żeby ci dowalić, to też im dowal albo po prostu olej, a jak masz ochotę, to też im dowal. Wiem, że wiele osób nie popiera takiej taktyki, ale no ja jestem akurat taką osobą, że po prostu staram się nie pozwalać sobie wchodzić na głowę. To, że się staram, to nie znaczy, że mi to wychodzi, ale staram się. Ale jeśli jest to właśnie ktoś, na kim ci zależy, babcia, którą kochasz, czy ktoś taki, to warto jest, kurde, tej osobie po prostu, wiesz co, spróbować wytłumaczyć, bo te osoby bardzo często nie zdają sobie w ogóle sprawy. Myślą, są też z takich czasów, tak są, gdzieś tam mają takie przeświadczenie, że powiedzenie komuś, nie wiem, kurde, nie wiem odnośnie jakby w którą stronę to są komentarze odnośnie wagi, ale na przykład, że jeżeli to jest komentarz, że ale jesteś chuda, to mimo tego, że on jest powiedziany w taki sposób, żeby ci dowalić, to ty masz się cieszyć i wziąć to jako komplement. Jakby w ogóle nie rozumiem mechanizmu tego, ale wielokrotnie się o tym przekonałam niestety na własnej skórze. Także jeśli to jest powiedziane faktycznie w dobrej wierze przez babcię, ciocię czy kogoś, kto, wiecie, dla kogo zawsze ktoś będzie za chudziutki i ojejku taki biedniutki, to warto jest tą osobę posadzić i jej wytłumaczyć. No i nieważne tak naprawdę, czy to są komentarze, że jesteś za chuda, czy to są komentarze, że jesteś za gruba. Po prostu usiąść i wytłumaczyć, ej, nie życzę sobie takich komentarzy. O nie, włosy mi opadają, gdzie moje volume? Że ej, nie życzę sobie takich komentarzy. Jakby to mnie rani, to mnie boli, to mnie demotywuje, ja potem chodzę smutna, da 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 da. I nie rób tak, nie mów tak. I po prostu sukcesywnie zwracać uwagę. To ja staram się reagować właśnie tak. No dobra, teraz jakiś błysk, chociaż powiem Wam, że tak mi się podoba, że nie wiem, czy bym tu nakładała błysk. No ale nałóżmy. No i zastanawiam się tak, nad Cherry Blossom. Dobra, nakładamy. I zobaczcie, co robię. Przede wszystkim zero glitter primera i cienie foliowe, znaczy cienie foliowe, cienie błyszczące ogólnie z Mexmo możemy rozłożyć na dwa sposoby. Możemy też bez glitter primera, ale nałożyć je tak, żeby one tworzyły folię i wyglądały tak jak w palecie. A możemy nakładać je tak jak ja w tym momencie i wtedy zobaczcie, że macie tylko takie drobinki rozproszone po powiece. I no mi często właśnie chodzi o taki efekt. Oba te efekty bardzo lubię. Lubię właśnie przy takich makijażach jak ten dzisiaj tak sobie rozproszyć. No i kurde, grunt to teraz nie przesadzić z ilością tych drobinek. I grunt to to, że zobaczcie, ja przykładam palec Z tym cieniem, no nie? A nie przesuwam. Jak zaczniecie przesuwać, to już zrobi Wam się folia. Taka jednolita. No i teraz dokładam sobie odrobinkę tutaj tego najciemniejszego cienia Dalia. I lecimy z kolejnym pytaniem, słuchajcie. Jedna rzecz, która odbiera Ci przyjemność z życia na co dzień. Problemy, kłopoty, toksyczni ludzie, ale ja tych toksycznych ludzi sukcesywnie pozbywam się z mojego życia cały czas. Już nie wiem, czy ktoś mi teraz został, szczerze mówiąc, taki w takim moim everyday life. Co sądzisz o płynach do higieny intymnej, bo są różne opinie. O baby. Sądzę, że to, co kto robi ze swoją cipką, to jest tylko i wyłącznie case tej osoby. Dlaczego, Hera, mówisz o tym w taki sposób? Dlatego, że strasznie irytuje mnie, że osoby mają jakieś swoje przekonania, that's okay, ale przychodzą mi, czy ci, czy komukolwiek innemu i po prostu z uporem maniaka starają się gdzieś tam wedrzeć swoje racje. I to jest strasznie irytujące. Strasznie czegoś takiego nie popieram, ponieważ płyny do higieny intymnej to jest bardzo kontrowersyjny temat. To jest naprawdę bardzo kontrowersyjny temat i ja po prostu uważam, że nie powinien. Ja słyszałam tak, że ci nie powinno się myć w ogóle. A, i żeby była jasność, ja nie mówię o pochwie, ja mówię o sromie, okej? Że nie powinno się myć w ogóle. Pozdrawiam. Znaczy jak ktoś nie chce myć, to niech nie myje, ale jakby, no to już jest wybór tej osoby. Nie wszyscy muszą tak robić, no nie? Że myć samą wodą, no i znów, jeśli Ci tak odpowiada, super, mi nie odpowiada. Myć tym, czym myjesz całe ciało. U mnie kończy się to alergiami, ginekologiem, podrażnieniami, bólem, swędzeniem. Nie każ mi tak robić. Ja myję cipkę płynem do higieny intymnej, takim, który mam sprawdzony. Nie wiem, czy mogę polecać, boję się, że jak polecę, to mnie tutaj ukrzyżują. I uważam, żeby każdy po prostu robił to, co chce. Chcesz myć cipkę płynem do higieny intymnej? Myj. Chcesz myć cipkę samą wodą? Myj. Chcesz nie myć cipki w ogóle? Nie myj. Pamiętaj tylko, żeby nie myć pochwy w środku, bo to jest po prostu niezdrowe. Ale hej, jak masz ochotę, rób to, ja Ci nie zabronię. Po prostu mnie strasznie denerwuje, że takie rzeczy jak czy myjesz cipkę, czy golisz cipkę, czy golisz nogi, czy golisz pachy, po prostu są tak strasznie kontrowersyjnym tematem i jakby serio, co kogo obchodzi, co z tymi rzeczami robi druga osoba, nie? Tylko, wiecie co, w obie strony, bo tak jak uważam, że nikt nie ma prawa Ci mówić i nakazać, że masz golić cipkę, czy pachy, czy jakąkolwiek inną zarośniętą włosami część ciała, tak uważam, że Ty nie masz prawa przychodzić i mówić, że kobiety, które golą cipki, robią to, bo są zmanipulowane przez patriarchat. No właśnie. A niestety z tym działaniem w drugą stronę to bardzo często szwankuje. Tak, ale już za bardzo chyba zaczynam się rozgadywać na poboczny temat, więc... No dobra, tak to się prezentuje. Zastanawiam się teraz, czy chcę robić sobie dzióbek tutaj, wiecie, na wewnętrznym W kąciku. Chyba zrobię. Chyba zrobię, ale jak skończę cały makijaż. No dobra, I'm happy. Lecę za kamerę zrobić drugie oczko. Przyszła pora na podkład i przetestujemy sobie tutaj akurat nowość. To jest Glow Touch BB Cream od Pierre René SPF 50. Ja wzięłam sobie do studia najciemniejszy odcień, to jest 03, jest jeszcze 01 i 02. I najbardziej odpowiada mi właśnie ten najciemniejszy, ale wydaje mi się, że on będzie dla mnie odrobinkę za ciemny, więc rozjaśnimy sobie go potem troszkę korektorem, bo nie chce mi się wstawać i od nowa łapać manualnie ostrości po to, żeby wziąć jaśniejszy odcień w celu wymieszania ich. Lenistwo. Nie mam pojęcia w ogóle tutaj jak z kryciem, jak z czymkolwiek, także wyciskam sobie pompeczkę na wierzch dłoni, aplikuję, wpracowuję. On jest taki... Czekajcie. On jest taki kremowy. Ja jak zwykle najpierw aplikuję go tak dłonią, wpracowuję i za chwilę będę wklepywać. Nie jest taki, wiecie, super lekki, wodnisty, jak na przykład ten mój ulubieniec z Eveline, Better Than Perfect. Better Than Perfect. On jest taki bardziej jak bardzo lekki krem. A ten odcień jest całkiem git, myślałam, że będzie dużo ciemniejszy. I nasza kolejna rozkmina to jak odpuścić tych, którzy nas zostawili. No, niestety, ja w swoim życiu na podstawie swoich relacji przekonałam się, że ludzie w naszym życiu przychodzą i odchodzą, pojawiają się i znikają. Cieszmy się, póki są, ale nie powiem, że żadna relacja nie trwa wiecznie, bo to nie jest tak. Są relacje, które trwają, jakby wiecie, no, do końca życia. Ale ciężko takie relacje. Jednak jest ta migracja ludzi w naszym życiu i uważam, że powinniśmy może, jakby wiecie, cieszyć się i dbać o to, co mamy tu i teraz. Nie rozkminiać może tego, że wiecie, nie warto się starać. Znałam kiedyś taką osobę, że gdzieś tam nie warto dbać o relacje, starać się, czy też cieszyć tą relacją, bo nie wiadomo, czy będziesz w moim życiu do końca życia. Nie wiem w ogóle, co to jest za podejście, ale tutaj robię dygresję. Ja staram się mieć takie podejście, że jeżeli ktoś znika z mojego życia, a sporo osób zniknęło z mojego życia, tak po prostu bez słowa, ja kompletnie nie wiem, o co chodzi, nie? Po prostu z dupy. To widocznie mieli ku temu jakiś powód. Nie wiem, może coś działo się u nich prywatnie w życiu, o czym ja nie wiedziałam, o czym nikt nie wiedział. Może coś tam, coś tam. Nie ma ich już. Skoro ich nie ma, raczej ich już nigdy nie będzie. Po co zaprzątać sobie tę głowę? Po prostu. Wiem, że to jest trudne, ale myślę, że szkoda czasu i energii właśnie na takie przekminianie, w ogóle na przekminianie przeszłości. Jeśli możemy wyciągnąć z przyszłości jakąś lekcję, czegoś się nauczyć na przyszłość, super i tyle. I idziemy dalej, zamykamy tą szufladkę. No dobra, nałożyłam go tak nie za dużo, nie za mało.
I póki co wygląda bardzo ładnie. Ma konkret krycie, jest glowy. Usunę sobie jego nadmiar tutaj z okolicy pod oczami, bo bardzo bym nie chciała, żeby mi się coś zważyło, skajkowało, a przy tej temperaturze niestety o to nie trudno. Mam też, słuchajcie, korektor z tej serii, to jest Serum Concealer SPF 25. Tutaj jeżeli chodzi o odcienie, to mamy 4 odcienie tego korektora, natomiast one wszystkie 4 są bardzo, bardzo jaśniutkie. Ja mam tutaj również 03, kierując się tym, że może one będą ze sobą jakoś współgrać, aczkolwiek zaraz Wam pokażę swatcha tak jakby na twarzy, że no niekoniecznie, w sensie jest ten korektor po prostu bardzo jasny. Ogólnie bladziochy i w korektorze, i w tym kremie BB znajdą dla siebie odcienie, jakby spokojnie. No dobra, i patrzcie. Nie mam pojęcia, ile go nałożyć, nie wiem jak tutaj z kryciem i ze wszystkim. Mam już przygotowany puder. Mam już przygotowany puder i to jest ten coś tam, coś tam Royal Finish z Pierre René. No całkiem, całkiem ładnie póki co wygląda ten korektor pod moimi oczami, razem z pudrem. Puder to jest właśnie Royal Finish Mineral Powder od Pierre René. Dobra, teraz pociągnę sobie dolną powiekę. Kolejna rozkmina. Jestem pierwszy raz w związku z dziewczyną i za każdym razem jak robi się gorąco, odpuszczamy, bo obydwie się boimy. Tak naprawdę nie mam pojęcia, jak wygląda kobiet. Kurde, mocny temat. Jeśli mogłabym tutaj coś doradzić, to stara. Jakby w ogóle wrzućcie na luz, no nie? Jeśli obie chcecie, jesteście gdzieś tam razem, to nie wrzućcie na luz, nie zastanawiajcie się w trakcie, jak powinien wyglądać seks z kobietą, jak to się w ogóle technicznie robi. Dlatego, że jeśli jest świadoma zgoda, obie osoby są na tyle dorosłe, żeby tą świadomą zgodę mogły wyrazić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to wiecie, seks uprawiamy tak, jak czujemy, nie tak, jak jest w odgórnych normach, no nie? Że trzeba to robić tak i tak. No tutaj nie można popełnić żadnego błędu. Także idźcie po prostu za tym, co czujecie w danym momencie, żeby wyrazić swoje uczucia i zrobić sobie nawzajem dobrze. Myślę, że tutaj no definitywnie pomocna byłaby rozmowa. Gdzieś tam bez spiny, otwarcie porozmawiać, czego się boicie, czego się obawiacie i może właśnie ten pierwszy raz, żeby był taki mocno przegadany. No w każdym razie to jest naturalne, że się stresujesz, stresujecie, ale naprawdę nie ma czym. Jeżeli jesteście sobie bliskie, zależy Wam na sobie, bla bla bla, podobacie się sobie, jesteście razem, iskrzy i w ogóle, to to pójdzie samo, tylko właśnie Nie przekminiać w trakcie, nie zastanawiać się, nie robić takiego, wiecie, już tutaj robi się gorąco, tyryryry i w trakcie taki właśnie overthinking, nie? Ojej, a czy to, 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 a czy to. I just go with the flow. W takich sytuacjach naprawdę ja polecam po prostu płynąć z prądem. Co byś powiedziała sobie sprzed 10 lat? Przestań dawać się wykorzystywać, pipo jedna. Myśl o sobie, bo nikt inny o tobie nie będzie myśleć, jak ty nie będziesz o sobie myśleć. Taki standard shit. Jak przełamać dyskomfort przed ginekologiem? Wiem, że może tutaj wiele osób się oburzy. Ja wiem, że nie każdy ma na to hajs, ale to można sobie spróbować odłożyć. I do gina prywatnie. Prywatnie, bo z tego, co słyszałam, to jest spora różnica między pójściem prywatnie a na NFZ, czy jak to się tam nazywa. Jeśli to pomoże, bo wiem, że tutaj różne podejście mają laseczki, to możesz sobie wybrać wtedy babeczkę, nie? Jak idziesz prywatnie, możesz sobie wybrać babeczkę i w ogóle poświęcić czas, dużo czasu na to, żeby tego gina wybrać tak jakby pod siebie. Czyli poczytać sobie opinię przed tą pierwszą wizytą, czy pani ginekolog, zakładając, że chciałabyś pójść do pani, jaką stwarza atmosferę, czy komfortową, czy jest właśnie polecana jako ginekolog na takie pierwsze wizyty, jaką opinię zostawiają tej osobie jej pacjenci. Na znanym lekarzu masz też zdjęcie lekarza, to może być też istotne dla Ciebie, no nie wiem, czy ktoś wygląda sympatycznie na zdjęciu, bo ten komfort jest piekielnie ważny i uważam, że jeżeli mówimy o na przykład właśnie pierwszej wizycie takiej młodziutkiej dziewczyny, to na to się powinno stawiać. Na to, żeby taka wizyta była komfortowa. Teraz biorę sobie ten sam błysk, który mam na górnej powiece i aplikuję na dolną paluchem. Staram się w miarę możliwości robić to przy linii rzęs, ale palec nie jest bardzo precyzyjny, as you know. Teraz słuchajcie, dolną powiekę będę tuszować Pierre René Medica Sensitive Mascara Lashes. Mam ją też na górnej powiece i to dzisiaj był test. Ta maskara niby ma jakby pogrubiać i dawać nam volume, natomiast ja tego nie czuję na górnych rzęsach, ale przepięknie wydłuża i rozdziela, więc powinna być idealna do dolnych. A Pierre René Medica, tak by the way, mają bardzo fajną pielęgnację, wiecie? Mają super sera z witaminą C. A dolną linię wodną nałożyłam, słuchajcie, kredkę Lovely z tej serii Pastel Tropics. To była limitka, już niestety nie jest dostępna. Ona była wydana przy współpracy z Magdą Wołosiewicz i to jest ten różowy odcień. Teraz róż. I tutaj wjeżdża Mexmo Pink Cheek, to jest mój absolutny ulubieniec. On jest mocny, ale oczywiście też da się go nałożyć tak, żeby był super delikatny, nie? Ja lubię mocno, więc... Jak się pozbierać po zakończeniu toksycznego związku? Niby wiem, że był toksyczny, a jednak kurna tęsknię. To jest naturalne. Przede wszystkim czas zrobi swoje, ale ja bym powiedziała, że na moim jakże bogatym doświadczeniu przede wszystkim skupić się na sobie. Nie dziargać się emocjonalnie tą osobą, sprawdzając co chwilę w social mediach, co tam u niej. No brońcie Panie mieć z tą osobą kontakt. Najlepiej zero kontaktu, żadnego wymyślania, że o tutaj, bo muszę oddać mu rzeczy, albo muszę odebrać od niego moje rzeczy, no muszę, no po prostu muszę. Nie można ich wysłać, poczta nie istnieje. Nie można ich gdzieś zostawić, nie można poprosić kolegi, koleżanki, nie wiem, mamy, taty, kogoś o to, żeby te rzeczy zostały przekazane za ich pośrednictwem. Nie musisz jechać po prostu osobiście i chwilę po rozstaniu widzieć się z tą osobą. No rewelacyjny pomysł. Cudowny, wspaniały. Na pewno coś dobrego z tego wyjdzie. Aż po prostu, no ale been there, done that. Teraz paleta, chodź tutaj, Facetune, również od Mexmo i będę używać cienia Illuminating Blush. To jest taki rozświetlający róż. Czy ja powiedziałam cienia? Miałam na myśli róż. Mówiąc skupić się na sobie, mam na myśli po prostu dać sobie to, co dałabyś najlepszej kumpeli, dałbyś najlepszemu kumplowi, whatever. W takiej sytuacji, nie? Postaw sobie swojego najlepszego ziomka na swoim miejscu i zastanów się, jakie wsparcie by od Ciebie otrzymał. Ja, słuchajcie, płynę, po prostu tak mi się twarz poci, że to jest masakra. Jakie wsparcie by od siebie jakie wsparcie by od Ciebie otrzymał, co byś dla niego zrobił i po prostu zrób to dla siebie. Because you need that. You do. I glow podkręcę również rozświetlaczem z tej palety Mexmo. Ale już sam ten róż jest na tyle rozświetlający i tak pięknie rozświetlający, że nie wierzę, że to mówię, ale styknie. Ponieważ jest dzisiaj tak gorąco i w moim studio jest chyba ze 100 stopni, to niestety tutaj sytuację trzeba przypudrować, więc... I używam do tego pudru od Pierrena. Ten sam, który aplikowałam pod oko. A, i jeszcze do tej ostatniej rozkminy na co zrobić po rozstaniu i tak dalej, przesłuchać sobie cały podcast o Kuniewskiej, ja i moje koleżanki idiot. Jest dostępny na Spotify'u, jest dostępny na YouTubie. Serio. Dobra, niech to sobie trochę posiedzi na mojej buzi. My zaaplikujemy sobie teraz konturówkę na usta. Mam tutaj, słuchajcie, Golden Rose 222. Taki maleńki ogryzeczek, po prostu Cute! Co sądzisz o zabawkach analnych? Czy taki seks jest dla Ciebie ok, czy nie zdecydowałabyś się? Ja nie czuję demonizowania seksu analnego. Jakby to było coś po prostu niesamowicie, nie wiem, złego, wstydliwego, cokolwiek. Słuchajcie, ten make-up spływa mi z ryja. Jak ktoś ma ochotę i możliwości, to tak samo jak ze wszystkim innym, nie? W ramach testu mam tutaj dwie pomadki od Hean Soft Nude, odcień 65 Lovely Nude oraz 63 Yummy Nude. Jedna jest bardziej różowa, taka troszkę cieplejsza, brzoskwiniowa, druga jest bardziej brązowa. I tą brązową aplikować, nawet nie wiem, czy to zastyga. Lekki matowy błyszczyk. Co? Matowy błyszczyk? Czy matowy błyszczyk się przypadkiem nie wypiera? I to jest takie bardziej różowe, różowy kolor. Tadam! Make-up mamy skończony. Bardzo mi się podoba. Ja teraz, słuchajcie, lecę usiąść przed wiatrakiem, ogarnąć tą grzywkę i zaraz do Was wracam. W każdym razie końcowy look wygląda tak. Podejrzewam, że 90% tego makijażu spłynie. Mam tylko nadzieję, że zdążę zrobić zdjęcia. Bardzo chętnie odpowiedziałabym tutaj jeszcze na jakieś... A, współpracuj! Na jakieś 2-3 pytanka, ale ja się rozpływam. A chcę jeszcze bardzo zrobić zdjęcie tego makijażu, także widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki, że ze mną byliście. Buziaki, bajo!